Zamiast wydawać fortunę na mało przydatne prezenty świąteczne, można stworzyć coś unikalnego i ekologicznego. Odwiedziliśmy z naszą kamerą jedną z wielu fabryk Świętego Mikołaja, z tym, że ta w Krakowie stawia na ekopodarki.
Robimy różne rzeczy takie, które możemy wręczyć innym. Em, czyli możemy em, też kolorować e, stare bombki, możemy zrobić ozdoby na okna.
Najbardziej wdzięcznym materiałem do wykorzystania jest drewno. Jest naturalne, biodegradowalne i nawet jego nieregularne kształty mają swój urok.
Możemy się spełniać, możemy odkryć jakby nową wersję siebie, bo każda osoba zrobi tą daną rzecz inaczej.
Ze starych kawałków drewna mogą powstać wyjątkowe świąteczne zawieszki. Wystarczą farbki lub mazaki i do dzieła. Nawet resztki stolarskie mogą dostać drugie życie i trafić na salony.
Kawałek tutaj jest deski, kołek stolarski, kawałek tutaj też jakiegoś odpadu, który może imitować już choinkę, która już nam robi klimat. Wystarczy je tylko ozdobić.
Na prezent sprawdzi się też zimowa domowa herbata w szklanym słoiku z ekokapturkiem. Pięknie wygląda i obłędnie smakuje. Recepturę każdy może dopracować sam, według uznania i gustu.
To są takie jakby liofilizowane i wysuszone owocki. Oraz też są świeże, tak jak na przykład żurawina. Ona jest też bardzo dobra ogólnie do herbatki, bardzo ją polecałabym. Jest pycha. Laska cynamonu, goździki, nawet śliwki się tu znajdą.
Jest też propozycja dla elegantów. Zamiast znowu kupować sweter świąteczny z poliestru z tandetnym reniferem, można swój zapomniany sweter ozdobić samemu. Może też być błyszczący, krzykliwy i szalony, ale drugiego takiego nikt nie będzie miał. Po prostu trzeba wyjąć e, przybornik z szafy, gdzie są włóczki, gdzie są guziki, różne dodatki i to wszystko możemy wykorzystać.
No oczywiście, tylko kreatywność nasza jest potrzebna i, i wyobraźnia i można piękne cuda świąteczne zrobić.
A przy okazji pomóc planecie.
Oczywiście, jak najbardziej wykorzystując teoretycznie nieprzydatne nam rzeczy, które już są niby zużyte i mogłyby być do wyrzucenia, ale możemy je przetworzyć.
Do tego jest frajda ze wspólnego tworzenia. Klimat świąteczny w duchu eko zrobi się wtedy sam. I to na długo przed Bożym Narodzeniem.